Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracia, pozdrówcie współpracowników moich w Chrystusie Jezusie, Pryskę i Akwilę, którzy za moje życie nadstawili karku i którym winienem wdzięczność nie tylko ja sam, ale i wszystkie kościoły nawróconych pogan. Pozdrówcie także kościół, który się zbiera w ich domu. Pozdrówcie mojego umiłowanego Epeneta, który należy do pierwocin złożonych Chrystusowi przez Azję. Pozdrówcie Marię, która poniosła wiele trudów dla waszego dobra. Pozdrówcie Andronika i Juniasa, moich rodaków i współtowarzyszy więzienia, którzy się wyróżniają między apostołami, a którzy przede mną przystali do Chrystusa. Pozdrówcie umiłowanego mego w Panu Ampliata. Pozdrówcie współpracownika naszego w Chrystusie Urbana i umiłowanego mego Stachysa. Pozdrówcie wzajemnie jedni drugich pocałunkiem świętym. Pozdrawiają was wszystkie kościoły Chrystusa. Pozdrawiam was w Panu i ja, Tercjusz, który pisałem ten list. Pozdrawia was Gajus, który jest gospodarzem moim i całego kościoła. Pozdrawia was Erast, skarbnik miasta, i Kwartus, brat. Temu, który ma moc utwierdzić was zgodnie z Ewangelią i moim głoszeniem Jezusa Chrystusa, zgodnie z objawioną tajemnicą, dla dawnych wieków ukrytą, teraz jednak ujawnioną, a przez pisma prorockie na rozkaz odwiecznego Boga wszystkim narodom obwieszczoną, dla skłonienia ich do posłuszeństwa wierze, Bogu, który jedynie jest mądry, przez Jezusa Chrystusa, niech będzie chwała na wieki wieków. Amen.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Pozyskujcie sobie przyjaciół niegodziwą mamoną, aby gdy wszystko się skończy, przyjęto was do wiecznych przybytków. Kto w bardzo małej sprawie jest wierny, ten i w wielkiej będzie wierny. A kto w bardzo małej sprawie jest nieuczciwy, ten i w wielkiej nieuczciwy będzie. Jeśli więc w zarządzaniu niegodziwą mamoną nie okazaliście się wierni, to kto wam prawdziwe dobro powierzy? Jeśli w zarządzaniu cudzym dobrem nie okazaliście się wierni, to któż wam da wasze?
Żaden sługa nie może dwom panom służyć, gdyż albo jednego będzie nienawidził, a drugiego miłował, albo z tamtym będzie trzymał, a tym wzgardzi. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Słuchali tego wszystkiego chciwi na grosz faryzeusze i podrwiwali sobie z niego. Powiedział więc do nich: to wy właśnie wobec ludzi udajecie sprawiedliwych, ale Bóg zna wasze serca. To bowiem, co za wielkie uchodzi między ludźmi, obrzydliwością jest w oczach Bożych. Oto słowo Pańskie. Moi kochani, przyznam się szczerze, że do tego kazania przygotowywałem się prawie jak do mojego kazania prymicyjnego, które, które wygłosiłem pierwszego czerwca tego roku. Już w lipcu otrzymałem zaproszenie do waszej wspólnoty i odpowiedziałem na nie z wielką radością, praktycznie natychmiast. I już wtedy zacząłem w lipcu myśleć o tym, co do was powiedzieć. No ale Pan Bóg czasami te kazania układa po swojemu, nie tak jakśmy chcieli. I dzisiaj akurat taka Ewangelia i pewnie gdybym miał ją komentować, a to zrobię, to można by się skupić na tym, że oczywiście dobra materialne nie są najważniejsze, że najważniejsza jest wiara, że najważniejszy jest Pan Bóg, no ale przecież wy to wszystko wiecie. I ja to wiem i sobie wszyscy doskonale z tego zdajemy sprawę. No bo każdy z nas przecież wie, że te słowo aramejskie mamona oznacza przepych, bogactwo, pieniądze. I że wcale to wszystko nie jest najważniejsze, bo jak każdy z nas wie, pieniądze szczęścia nie dają. Ale też w tej Ewangelii są takie bardzo ważne dla mnie słowa, kiedy robiłem wczoraj medytację i dzisiaj nad tą Ewangelią i Pan Bóg tutaj właśnie zmienił to, to, to kazanie. Zwrócił mi uwagę na te słowa, które padły na początku, czyli pozyskujcie sobie przyjaciół niegodziwą mamoną, aby gdy wszystko się skończy, przyjęto was do wiecznych przybytków. No i właśnie, co to znaczy to pozyskiwać sobie przyjaciół niegodziwą mamoną? Tak w jednym z komentarzy, który czytałem wczoraj, znalazłem odpowiedź, że pozyskiwanie przyjaciół niegodziwą mamoną może chodzi o to tutaj w tym, w tym fragmencie, że, że mamy czynić dobro, ale mamy czynić dobro tym, którzy nam nie będą w stanie za to dobro odpłacić. Czyli bardzo wysokie wymagania Pan Jezus przed nami stawia, abyśmy czynili dobro tym, którzy za to dobro nie mogą nam odpłacić.
A więc, moi drodzy, tak zacząłem się zastanawiać i to już dzisiaj, co to znaczy? No to znaczy nic innego jak miłość bezinteresowna. Taką miłością wiemy, że do końca w stu procentach nie jesteśmy w stanie dzisiaj kochać. Że taką miłością kocha Pan Bóg, to jest ta miłość agape, greckie agape. E, taką miłością kocha nas Pan Bóg, miłością bezinteresowną i taką miłością w stu procentach, tak w pełni będziemy mogli kochać dopiero kiedy znajdziemy się w niebie. No ale mamy rok jubileuszowy i my wszyscy jesteśmy pełni nadziei w tym roku jubileuszowym, że kiedyś w przyszłości, nie wiemy kiedy to będzie, znajdziemy się w niebie. Mamy taką nadzieję i tej nadziei jesteśmy dzisiaj świadkami. A więc chciałbym dzisiaj mówić o świadectwie. O świadectwie naszej wiary w tym roku jubileuszowym, o tym, żebyśmy zawsze mieli nadzieję i tą nadzieją cieszyli się i dzielili się z każdym innym człowiekiem. To jest to dobro, które możemy ofiarować drugiemu człowiekowi. Właśnie dawanie światu, wszystkim ludziom, także sobie nawzajem nadziei. Nadziei na to, że to wszystko się nie kończy tutaj, ale że to wszystko będzie trwać, trwać wiecznie. I tam po drugiej stronie, teraz mamy listopad, niedawno mieliśmy wspomnienie wszystkich wiernych zmarłych, tam po drugiej stronie, tam gdzie oni już są, oni poznali Pana Boga, oni może Pana Boga zobaczyli i są z Nim w niebie. Tak więc my tam na to czekamy, mamy nadzieję na to spotkanie z Paniem, z Panem Bogiem tam w przyszłości. I chciałbym podać dwa, może za chwilę cztery przykłady, może cztery świadectwa. Pierwsze świadectwo to Abraham. Pewnie znamy jego historię, Księga Rodzaju. Pan Bóg wzywa Abrahama, żeby wykonał coś niemożliwego. Żeby przeszedł ileś tam set kilometrów do krainy, której zupełnie nie zna. Kto z was by poszedł, nie znając w pełni jeszcze Pana Boga? Cieszę się, że się nikt nie zgłosił. Ja też bym się chyba na to nie odważył. Ale zobaczcie, moi kochani, to jest właśnie nasza wiara, że idziemy niejako w ciemno, ale mamy nadzieję, że to, czego oczekujemy, że to się spełni, że Pan Bóg nam to da, że Pan Bóg da nam szczęście wieczne, ale też to, że Pan Bóg rozwiąże kiedyś wszystkie nasze problemy, zmagania, trudności, które się w naszym życiu pojawiają. No i Abraham idzie, jest wierny Panu Bogu. Pan Bóg odpowiada na to, Abraham odpowiada na to wezwanie Pana Boga. I zobaczcie, później święty Paweł w jednym z listów skomentuje tę sytuację, że Abraham uwierzył nadziei wbrew nadziei. To znaczy wszystko przemawiało przeciwnie. Wszystko mówiło, to bez sensu, nie słuchaj tego Pana Boga. Gdzie tam pójdziesz? Kraina, której nie znasz, jeszcze tam ma być pięknie. No, to samo przeżył Mojżesz. Nie? Mógł zwątpić, zwątpił, ale szedł do przodu. I moi drodzy, to jest obraz naszego życia, Że my też, pomimo wszystko, dzięki tej nadziei, którą posiadamy, idziemy do przodu, nie poddajemy się, oczekujemy tego, co Pan Bóg nam obiecuje. A jeżeli Pan Bóg coś obiecuje, to na pewno nam to da. Drugie świadectwo. Jakub z Księgi Rodzaju. Znamy tą historię, kiedy Jakub niejako spiera się z Panem Bogiem. Pan Bóg go bardzo mocno doświadcza, bo po całej nocy walki z Panem Bogiem Jakub ma zwichnięte biodro. I to zwichnięte biodro Jakuba będzie mu już do końca życia przypominać o tym, kto jest najważniejszy w jego życiu. Że to nie moje ludzkie siły, że to nie ja sam, moja mądrość, moje, moje jakieś tutaj zaparcie się samego siebie, ale to właśnie wiara i to właśnie Pan Bóg jest najważniejszy. I Jakub do końca życia musiał pamiętać o tym, że Pan Bóg go bardzo mocno doświadczył, ale jednocześnie Pan Bóg bardzo mocno mu zaufał. To znaczy, że Jakub już do końca życia będzie wiedział, że jeżeli zaufał Panu Bogu i Pan Bóg mu też zaufał, to, to coś w tym musi być, że jakoś nie może się poddać w swoim życiu, że musi iść i o tym Panu Bogu dalej świadczyć. W końcu Pan Bóg zmienia imię Jakuba na Izrael. I tak mamy początek narodu wybranego, Izraelitów. Dzięki zaufaniu Jakuba, dzięki zaufaniu też Pana Boga do tego człowieka, którego wybrał, do Jakuba. Dobra, odważę się powiedzieć trzecie świadectwo. To będzie moje świadectwo. Moi drodzy, trochę te, te wszystkie świadectwa, które były wcześniej, te dwa, Abraham, Jakub, łączą się w tym, co ja gdzieś tam przeżywałem, przeżywam, nadal doświadczam. I chcę się z tym z wami właśnie podzielić, bo myślę, że nikt inny jak wy lepiej tego nie zrozumie. Jestem księdzem już piąty miesiąc. Ale tym księdzem nie, nie zawsze byłem, ale od kiedy pamiętam, chciałem nim być. I tak Pan Bóg moje życie układał, że przechodziłem przez różne plany na to życie, że miałem gdzieś tam plan bycia aktorem, gdzie świetna dykcja i fajne występy aktorskie, to mi się podobało, te, te ćwiczenia i tak dalej. To było coś, co, co mnie pociągało. Później miałem taki pomysł, to gdzieś w gimnazjum, może na początku liceum, żeby zostać lekarzem. Bo gdzieś tam chciałem pomagać ludziom, chciałem jakoś tych ludzi też leczyć, jakoś tak wspierać też zdrowotnie właśnie. No ale taka przykra sytuacja, poszedłem na pobranie krwi i, i już mi się to nie podobało. Mam wstręt do igieł, do krwi, do takich rzeczy. I szpitale, medycyna, takie rzeczy, to, to, to nie dla mnie zupełnie.
I wpadłem na kolejny fajny pomysł, że fajnie by było zostać przewodnikiem turystycznym, bo gdzieś tam lubię wycieczki, lubię tam chodzić po górach i to mi się podobało, chciałbym też innych prowadzić i być przewodnikiem dla innych. W końcu zrozumiałem, że to wszystko i bycie aktorem, bycie lekarzem, bycie też przewodnikiem turystycznym mogę realizować jako ksiądz. A więc gdzieś tam w okolicach już pierwszej Komunii Świętej miałem taką myśl, żeby zostać księdzem. Taką decyzję na sto procent podjąłem w okolicach matury. No i wszystko byłoby pięknie, fajnie. Poszedłem do seminarium, rozpocząłem to seminarium, ale po dwóch miesiącach Pan Bóg mnie złamał, tak jak złamał Jakuba z Księgi Rodzaju. Doświadczył mnie ciężką chorobą. Miałem udar mózgu, trafiłem na długie miesiące do szpitala. Też z trudem, bardzo z dużym trudem mówiłem, mówiłem szeptem, bardzo pojedyncze słowa. Dziewięć lat trwała moja rehabilitacja. W tym czasie taka intensywna, codzienna. W tym czasie skończyłem też studia, zostałem katechetą, uczyłem religii. I po tych dziewięciu latach wróciłem do seminarium. Moja formacja została troszkę skrócona przez to, że już miałem skończone studia teologiczne. Została skrócona z siedmiu do pięciu lat, tak więc w tym roku otrzymałem święcenia kapłańskie. No i mogę się cieszyć tym, że mogę być jednocześnie i lekarzem dusz, i przewodnikiem turystycznym na drodze do nieba, i także aktorem, kiedy odprawiam mszę świętą, mówię kazania, chociaż nie są te kazania takie, jakbym chciał, ale zawsze to jest świadectwo, którym się mogę dzielić, też dzielić się tą wiarą, tą nadzieją, o której dzisiaj mówiłem. I moi kochani, to wszystko chciałbym podsumować w ten sposób, że Pan Bóg czasami wydaje nam się, że milczy, że czasami może znieczuły na nasze cierpienie, na nasz trud, na nasze zmagania, na to, że czasami dotykamy ściany, granicy, jakiegoś muru, którego nie możemy przejść. Pan Bóg to wszystko wie i wydaje nam się czasami, że Pan Bóg milczy, ale tak nie jest, bo Pan Bóg nam cały czas pokazuje, że można, że może jakiś trud w życiu ma nie zmienić otoczenia naszego, ale ma zmienić nasze myślenie. I to jest właśnie nic innego jak nasze nawrócenie, jak nasze zwracanie się do Pana Boga zawsze. A nie ma modlitw niewysłuchanych, więc Pan Bóg nas zawsze wysłuchuje, tylko wysłuchuje nas w taki sposób, żeby nas zmieniać. I myślę, że to chyba wystarczy. Amen.